Chciałbyś wiedzieć, jak zrobić taką pułapkę? To ja już Ci pokazuję. Stawiamy tor i spełnimy tutaj jak najwięcej wagoników. Jak już to mamy, możemy zniszczyć ten tor i zająć się obu obudowywaniem. Czyli obsydian, obsydian, obsydian i obsydian. Dobra, jak już mamy taką konstrukcję, stawiamy tu no, blok, który trudno zniszczyć. Stawiamy piston, ale musi być zwykły, nie lepki, zwykły. I podpinamy taki mechanizm. Czyli bierzemy, stawiamy dwie linki i nitkę. Jak już mamy to zrobione, stawiamy tu obsydian i stawiamy tak, żeby nie mógł uciec Ender Perłą. Jak już mamy to, to zrobione, teraz wystarczy tylko zrobić mechanizm. Czyli robimy tak. Ustawiamy, przesuwamy tro, tro, jeden yy, niżej, prawym raz klikamy i podpinamy do pistona. Jak już mamy to zrobione, można to obudować. Ja zrobiłem to tak prowizorycznie. Tu oczywiście można zrobić jakąś zapadnię, to już zostawiam Wam. Ale przykładowo pokażę z klapą. Włączamy survivala i wyobrażamy sobie, że nasz kolega tak wpada i nie ma co zrobić. Subskrybujcie po więcej takich poradników.